Tak jak obiecałem, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dzień już krótki, więc jest niezwykle ciężko w tygodniu już coś ambitniejszego tutaj podziałać. Ale dziś spływam ten trzeci, drugi właściwie, trzeci raz w tym roku, drugi raz na supie, tym razem średnia rzeczka, czyli Widawka. Będzie to odcinek Smugi Trzą, Smugi Żar. Eee, jakieś około siedmiu kilometrów. Najpierw muszę dojść kilometr. No i czas mnie goni. Muszę jak najszybciej rozstawić mandżur. Chciałbym szesnasta trzydzieści wyruszyć. Myślę, że spływ powinien mi zająć około dwóch godzin. Do dwóch godzin. O, może tak. Nie wiem jeszcze, jak będzie z miejscem zakończenia spływu, bo tam mogą być chaszcze. No nic, będziemy myśleć. Wszystko będzie nagrywane tylko z głowy, bo już nie mam dzisiaj czasu na jakiekolwiek tam kombinacje. Tak, szesnasta piętnaście dotarłem do miejsca wodowania. Decha przygotowana. Dochodzi szesnasta trzydzieści, wszystko zgodnie z planem. Tu jest dobre miejsce do wodowania. Nie jest to dla mnie nowa rzeka, bo spływałem już całą Widawkę, prawie całą kajakiem. Po prostu to jest odcinek blisko mnie, dlatego no tu jest ten ostateczny test supa. Ale widzę, że niestety oj, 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 oj. O właśnie. Głębokość pozostawia trochę do życzenia. Więc wiecie, przy takiej głębokości jest strach trochę na stojąco, bo wystarczy, że gdzieś zahaczymy o konar i lecimy na placka do przodu. No ale zaraz wstanę, jeszcze chwilę. Przy takim poziomie wody mogłem nie zakładać tego dużego fina. Może by było lepiej. No ale już trudno. Z tego co pamiętam, ten odcinek, który zamierzam spłynąć, nie posiada żadnych jakichś większych przeszkód. No ale wiadomo, że jakieś nowe drzewa mogły się pojawić. Dobra, próbujemy na stojaka. Pierwsza. Pierwsza próba na stojaka. To muszę patrzeć na dno. Mamy tutaj jakąś chyba nową przeszkodę. I o, nie wiem, czy się to uda przekroczyć. Oj, widzę jeszcze pajączki. Oj, oj, oj. Dobra, uda się chyba. O, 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 nie tam. Zahaczyłem czymś tym. Okej.
Byłaby już pierwsza wywrotka. Na szczęście udało mi się utrzymać na desce. To co mówiłem, zaryłem o korzeń. Wiecie, staram się na tym stojaku. No tak, tak się powinno na tym pływać. I staram się to robić zgodnie ze sztuką. Być może jednak powinno się to robić na dużych rzekach, ale słychać jakąś zwierzynę, zero ludzi. To co lubię. W ogóle ten odcinek, ponieważ ja mam tu tak blisko, myślę, że powinienem go, myślę, że będę go robił co najmniej raz w roku na desce lub kajaczku. Te siedem, dziewięć, dziesięć kilometrów dla relaksu, ale oczywiście już więcej nie będę nagrywał, no bo nagrywam tylko jakieś nowe odcinki. Stan wody niższy niż się spodziewałem, szczerze mówiąc, a dzisiaj jeszcze padało. I to nawet momentami mocno. Tutaj z boku są takie stawy i ostatnio grobla puściła i cały jeden staw jakby wylał się tu do Widawki, przez co bardzo wzrósł poziom rzeki. Nie pamiętam już o ile, o czterdzieści centymetrów czy trzydzieści w ciągu tam godziny czy dwóch. Bardzo fajna rzeka, bardzo przyjemnie się tu płynie. Taki mamy pierwszy problem, że się zawiesiłem. Dość szerokie rozlewiska, a mało wody. Tutaj mam taki pomysł. Okej. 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 Pochmurno jest dziś, ale ciepło. Dlatego te ujęcia mogą się wydawać takie ponure, ale dla mnie to i lepiej, bo ostatnio już, już mam na razie dość słońca. Zwłaszcza, że jestem podatny na jakieś opalanie się i t p, a nie chcę tego. No i powiem wam, że ostatnio tu spływałem kiedy? Rok temu? To wody było więcej, znacznie więcej. Widać tu po brzegach, jak to siadło. Piękne tutaj dno, naprawdę piaszczyste.
Aż by się chciało tu płytko do kolan, ale bardzo przyjemnie. No i muszę wam powiedzieć, że jak tak wiatr nie wieje w ryj i rzeka jest taka ciekawa, że nie wiesz, co cię czeka za zakrętem, no to trochę zmieniam zdanie co do tego supa i <laughs> i naprawdę jest bardzo przyjemnie. To jednak nie była wina supa, tylko rzeki, warunków na tej warcie. Bo tutaj mi się naprawdę podoba i chętnie bym sobie jeszcze pospływał na supie. Jedna cecha charakterystyczna supa jest taka, że mm, supem się dość ciężko rozpędzić, o tak jak teraz. Widzicie, muszę dość ostro skręcić, sup wyhamowuje i teraz trzeba włożyć trochę siły, żeby go napędzić. Ale jak już się tak płynie prosto, to naprawdę on sunie no chyba lepiej niż kajak. Z racji tego, że jest sztywny, to lepiej niż kajak. Mamy przeszkodę, czy nie do przejścia, nie wiem. Próbujemy. A, fin. Nie ma przeszkód nie do przejścia. Oczywiście mógłbym tu wyjść, bo przecież tu jest do kolan. Ale cała rzecz polega na tym w spływach, aby jak najmniej wychodzić z kajaka. Żeby próbować wszystkiego. Więc na razie raz musiałem tam na gałąź wysiąść. Poza tym luz. Na tej rzece po raz pierwszy zmuszony byłem przyjąć taką oto pozycję. Nazwałbym ją bojową, która zapewnia mi stabilność i jednocześnie no lepiej mi się tak pokonuje trudne przeszkody niż na kucaka. No trzeba uważać na te wystające konary, bo jak się na tym zawiesimy supem, to trzeba już kombinować przód, tył, przód, tył. Dobra, troszkę wyszedłem na zewnątrz, czapla nie będzie widać. Troszkę się tu chmurzy, jakby miało zacząć padać. Oby nie. No i na takich rzekach jest jeszcze jedna rzecz, o której musicie wiedzieć. Pajęczyny. To was raczej nie ominie, więc jeżeli ktoś się boi pająków, to niech przestanie się bać, bo nie ma się czego bać.
Na jeszcze jedną rzecz trzeba uważać, zobaczcie. No tu na tej kamerze pewnie nie będzie widać. Pająki robią sobie często nad rzeką sieci, gdzieś właśnie na wysokości. Jak stoimy, to gdzieś piersi, twarzy, więc płynąc kajakiem raczej nie ma problemu, ale płynąc na supie trzeba uważać, żeby takiej pajęczyny nie zebrać na twarz. Zazwyczaj jest tam z żerującym pająkiem w zestawie. A spływ bardzo, bardzo przyjemny, cisza, spokój, zwierzątka, odgłosy natury. Spotkałem teraz jednego wędkarza, zbliżam się chyba do dwóch kilometrów i mam mały zator, więc może zobaczcie ze mną, czy uda mi się go przejść na stojąco. Spróbujemy. Spróbujemy na stojąco. Trzeba dobrze się ustawić. I teraz atak, atak, ajajajajaj. Błąd, błąd, błąd. Dobra, udało się. Uff. Woda może troszkę mętna, ale to pewnie z racji tego, że dzisiaj padał deszcz. Zero wiatru, fajny prądzik pcha, dwa i cztery kilometra w czterdzieści minut. To dobry czas, czyli myślę, że około czterech kilometrów jestem w stanie zrobić w godzinkę, czyli spokojnie do tych dwóch godzin powinienem się wyrobić, jeśli nic się nie popsuje. Robiło się trochę gorzej. Trzeci raz wysiadam na drzewo, żeby przejść. Takie tutaj triki. To drzewo się zapadło. No więc teraz dwa razy z rzędu praktycznie musiałem wyjść na drzewo. Czyli łącznie już trzy razy schodziłem z deski. Pięknie, pięknie teraz słoneczko znów się pojawiło. Jaki deszcz, jaki deszcz. I pięknie, szeroko rozlewiska. To jest właśnie piękne w tej rzece, że mamy bardzo wąsko, a za chwilę się robi tak. A ja sobie leniwie płynę do przodu i relaksuję się błogą ciszą i odgłosami natury. Nie wiem, czy mikrofon się nie zalał. Mamy kąpiel, mamy kąpiel, już nie będę musiał się kąpać na koniec. Tak jak mówiłem, zahaczyła deska, próbowałem jeszcze się ratować, przekoziołkowałem do tyłu, wpadłem do rzeki. Rzeka fajna, cieplutka, więc nie ma problemu. Mam tylko nadzieję, że kamera przeżyła, bo ona nie jest wodoodporna teoretycznie. Natomiast telefon jest wodoodporny teoretycznie. No i działa. Więc są plusy tego wodoodpornego yy, telefonu. Więc to chyba moja taka druga wpadka. Uff, no nic, płynę dalej. Szybko poszło. Wpadłem drugi raz, ale teraz nie cały. Zdążyłem się tak uratować, że głowy nie zamoczyłem. I znowu stoję sobie, stoję. Nagle jest boom, uderzenie. Zachwiałem się do przodu, do tyłu, próbowałem się ratować. <laughs> Więc trzeba uważać. O, o, pfa. Ach. Płynę teraz, trochę przyspieszam na kucaka, no nie chcę się już wpaść trzeci raz. Eee, ale no to też wynika z tego, że nagrywam ten, ten spływ, bo jakbym sobie tak na chillaucie płynął i pochował rzeczy, to, to takie wpadnięcie do rzeki byłoby też przyjemne, myślę. No i druga sprawa, że jest już późno, słońce zaszło. No i też martwiłem się, że mi będzie zimno, ale na szczęście nie jest na razie, a ta koszulka U V dość szybko schnie. Więc troszkę przyspieszam, ale zaraz wstaję, bo już mnie kolana bolą. Kolejna wysiadka, nie wiem, która to już będzie. Kurde. Na pewno ten odcinek troszkę trudniejszy w tym roku niż wtedy, kiedy ostatnio spływałem Widawką, bo wtedy nie miałem sytuacji, żebym musiał chyba wychodzić z kajaka. Zawsze się gdzieś tam przycisnąłem. A teraz nieważne, czy jestem na desce, czy byłbym na kajaku, a raczej bez szans. No tam, gdzie schodziłem z tej deski, to i kajakiem bym nie przepłynął. Cały czas próbuję trochę nadgonić tempo po tych wywrotkach. No i zaraz sprawdzę, jak status, czy jest już połowa, czy już ponad połowa. cztery kilometry czterysta metrów, godzina dwadzieścia dochodzi, więc moje tempo osłabło, zrobiło się trochę trudniej. Coś tu kombinuję, ale sam jeszcze nie wiem co. O kur... Tu, tu, tu. Tak.
Dobra, pierwsza przeszkoda za nami. Jeszcze jedna. O. Jeszcze jedna. Udało się. To była najtrudniejsza przeszkoda, która wymagała trochę pomyślunku. No i mała, małe otarcie. Się zdarza. Lecimy, lecimy, nie śpimy. A już nie wiem, który raz wychodzę. Straciłem rachubę, ale sporo. Jest znacznie trudniejsza niż była. Już prawie osiemnasta, słońce coraz niżej. I spójrzcie, teraz jeszcze jest słońce, ale jak tu w tym leśnym odcinku już jest ciemno. No niestety, sierpień to już miesiąc, który długością dnia nam przypomina, że zbliżamy się powoli, lato zbliża się ku końcowi. To już nie jest dobry moment na takie spływy w tygodniu, no ale obiecałem, w weekendy już raczej bym nie dał rady, więc musiałem to zrobić teraz, teraz albo nigdy. Eee, no i, no i przed dwudziestą już jest zachód słońca, nie? Więc trzeba mieć to na uwadze. osiemnasta wybiła właśnie i piąty kilometr już za mną, więc zostały dwa kilometry i fajnie byłoby to zrobić w pół godziny max, żeby do dziewiętnastej już wszystko schować, ogarnąć. Na mapie nie wygląda to źle i teraz w miarę lżejszy odcinek rzeki, więc nie zapeszając, może już te najtrudniejsze momenty za mną. Ślady zwierząt, charakterystyczne bzyczenie linii wysokiego napięcia. A ja mam już prawie sześć kilometrów, co oznacza, że do mety został kilometr, może lekko ponad.
Było bardzo dobre miejsce do zakończenia spływu z polanką wykoszoną. Ale chyba... O, sarny! Tak blisko. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy je było widać na tej kamerze, ale dosłownie tu. <laughs> Tylko za drzewem. No, więc było bardzo dobre miejsce do zakończenia spływu, ale wydawało mi się za wcześnie. A teraz myślę, że zrobiłem błąd, bo chyba zbliżam się do mostu. A za rurą już chaszcze. Tak, jestem bardzo blisko mostu i niestety, jak widać po prawej, mamy trzcinę. I ona chyba już będzie mi towarzyszyć do samego mostu. Jednak jest jeszcze jakaś łąka. Widzę, widzę już most. Pojawiła się łąka. Tylko tutaj nie będzie tak łatwo wyjść. Dobra, to moja ostatnia okazja, jakiś pomościk. I tu sobie już dojdę do ulicy, bo dalej już są tylko chaszcze. Więc nie ma źle, nie ma źle. Tam widać most, barierki, tylko że już chaszcze, nie będzie gdzie wysiąść. Kończę. siedem kilometrów trzysta metrów, dwie godziny trzy minuty. osiemnasta trzydzieści dwa. Szybko zwijam mandżur. No i zawijam. Za chwilę nagram podsumowanie. Dobra, na szybkiego podsumowanie. Nagrywam już telefonem, bo nie wiem, czy ta kamera łapie dźwięk. Nieważne. Dwie godziny, siedem kilometrów, tak jak się spodziewałem tempo. I ten spływ miał potwierdzić to, że, mm, no, że sup nie jest na rzeki. Miałem się po prostu upewnić w tym. A tymczasem naprawdę dobrze się dzisiaj bawiłem. Aczkolwiek mm, no, na takie nieznane rzeki jednak supa bym się troszkę bał brać, z tego względu, no, że jak robię te filmiki, nagrywam, to tak jak dziś łatwo się po prostu wywrócić, jak gdzieś tam zaczepimy o korzeń i nas no po prostu do, do, do przodu gdzieś tam polecimy. <clears throat> Dlatego też chyba jednak zostawię sup na wody yy, takie stojące, czyli jeziorka i tak dalej. Plus gdzieś tu na Widawkę właśnie z raz w roku sobie ten odcinek chętnie zrobię, tylko już wtedy telefon do worka wodoodpornego i wtedy mogę na luzie się wywracać do tej wody i myślę, że to sprawi mi wiele fanu. Tymczasem takie rzeki normalne, myślę, że pozostanę przy kajaku, takie nieznane z tego względu, że no łatwiej mi się nagrywa, to raz, dwa, że jest wygodniej, bo siedzimy, no i myślę, że ogólnie, ale sup jednak nie będzie tylko na wody stojące, bo też czasem sobie chętnie rzeczkę spłynę, więc właśnie ten spływ mi udowodnił, że jednak na supie też można się dobrze bawić spływając. Dwie wywrotki do wody, woda bardzo fajna, rzeźka, więc już nie muszę tutaj wskakiwać i się kąpać.
No i cóż, tyle obiecałem, jest, słońce chyli się ku zachodowi, więc kończę na tyle. E, trzeci to był spływ, przypominam, Rakówka, spływ numer jeden, który zawsze chciałem zrobić w kwietniu, e, później w lipcu, w lipcu Warta na supie i teraz Widawka również na supie, plus tam chwila też na Słoku, też na supie, ale tego nie liczę, czyli łącznie trzy spływy, dwa na supie, jeden na kajaku i to już koniec w tym roku. W przyszłym roku nie mam pojęcia, jaki będzie plan, czy w ogóle coś będzie spływ-, spływane, no myślę, że jakaś minimum jeden spływik tam odhaczę. Dobra, mm, nie przynudzam, kończę, bo no bo czas goni. A ja żegnam się z wami i do następnych filmów. Na razie.